Znaczenie języków w Europie. Dlaczego świętujemy dwudziestego szóstego września? Dzień Języków Europejskich, obchodzony corocznie dwudziestego szóstego września, został ustanowiony w dwa tysiące pierwszym roku przez Radę Europy. Jaka jest jego misja? Promowanie nauki języków i podkreślanie wartości różnorodności językowej w całej Europie. Ten dzień zachęca Europejczyków w każdym wieku do nauki nowych języków, co jest postrzegane jako kluczowa umiejętność w naszym zglobalizowanym świecie. Od usprawnienia komunikacji międzykulturowej, przez rozwój osobisty, po poszerzanie możliwości edukacyjnych i zawodowych, wielojęzyczność otwiera wiele drzwi. W całej Europie różne wydarzenia upamiętniają to święto, festiwale językowe, konkursy, warsztaty i dni otwarte w szkołach językowych. Te działania mają na celu stworzenie zabawnego i stymulującego środowiska do nauki języków oraz uczczenie bogatego dziedzictwa kulturowego Europy. A więc, dlaczego nie dołączyć do obchodów i już dziś rozpocząć naukę nowego języka? Odkryj tę różnorodność i poznaj świat nowych możliwości.